Nie, ja też mam, jesteśmy...
Elo, elo! Z tej strony Lisiak, a to jest pan Dynia i moja siostra. Dobra, wszyscy w dyni będą dzisiaj. Patrzcie. <laughs> Nie.
A ja to dziwnie wygląda.
No, ty też jesteś nie dobra.
Ja chcę.
Dzisiaj pójdziemy sobie zwiedzić tamtą wyspę. O, tam pójdziemy na końcu wszystkich odcinków. Zatem ja chyba zdejmę tą dynię. Jestem ślepy.
Ja chyba też, on zaraz spadnie. A nie, nie spadnie. Gdzie? Ja chyba też mam tą dynię.
Zrobię sobie
A nie, ja moją dynię posadzę.
Może. Dum, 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 dum. Dum.
Ja mam tylko arbuza.
Siema. Arbuz Master of Disaster. Tak, jestem piękny, jak kładę te bloki.
Ja wiem. Idziemy se. Dogonię cię. Dogoniłem cię, jestem w tobie. Kamil. Czemu mi tyłek wystawiasz? A ten na bloczku owce. Ej, no co mnie? A co jak nie będę miała arbuza?
<laughs>
Mój arbuz.
Jeden arbuz jedyny. Ej, ale ona nie wełną.
Dogonię was. Popatrz.
Ha, postawiłem bloka. Ja no już nie dogonisz nas.
Nie.
Tak.
Dogonię was.
Och no, jest dzień. A szyba tam zniknęła. Patrzcie, szyba tam zniknęła. Zostaw ten miecz. Powiedziałem, że zostaw ten miecz.
Ona ma bluzę z Nike'a.
Wiem.
Yeah.
Dlatego się pewnie reklamuje.
Wow.
Co tam jest?
In server.
Aha.
Co? Nie ma mnie.
Pająk.
Nie ja. Ja niczego nie mam, mam tylko arbuza. Zostawcie mnie.
Och no, creeper!
O kurde.
Creeper.
Nie, nie, muszę się odsunąć.
Nie.
A nie spadłam.
Spawna. A ja wybuchłem.
A ja spadłam tylko. A ten twój kolega jeszcze żyje?
Tak.
Wow.
Ma ktoś pochodnie? Kana, przynieś pochodnie ze skrzynki.
Nie.
Mm.
Sam przynieść.
No.
Ui. Jesteśmy wolni.
A ty nie. <laughs>
Żal. I block
Ej, gdzie są wszystkie pochodnie? Ej, ukradnij mi pochodnie mi ukradli, o nie. Och no, motyka nie będzie mi potrzebna.
Exody. Potem się doda. Na, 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 na. I kopię arbuzem. Robię wykopaliska arbuzem.
Nie ma to jak kopać arbuzem. Przesuń się.
No właśnie.
Kackerek.
Kamil. Dasz mi kilofa?
Nie. Zrób se. <laughs> A nie ta dynia. Tylko nie ta dynia. Dynia.
To nie jest zimowa wyspa.
A, przynajmniej wyglądała tak.
Ale mi nie wyglądała.
Dla mnie wyglądała jak zimowa wyspa. O ile na nią poszliśmy. <gasps> Co tam jest? Jakaś butelka. Nie. Karna, co ty kopiesz?
Dirta. Nie zbieraj dirta, bo jest mi potrzebny.
Mhm, dobra. I tak w sumie łopaty nie mam. Karna, nie pójdziesz tam na górę.
Gdzie na górę? Nie chcę mi się iść na górę, a po co mi to?
Bo diament.
Ja już tam byłam.
Nie byłaś.
Byłam, ale na tej wyspie lawowej.
Nie mówi o niej.
Tam na lawowej wyspie nic nie ma.
No wiem.
Ja będę robić przejście na inną wyspę.
A ja chyba zrobię tak, żeby było bardziej realistycznie, tak jak w Minecrafcie. Zaraz przyjdę. Dobrze, jesteśmy już po przerwie. Teraz przynajmniej to wygląda bardziej jak w Minecrafcie i nie będzie wam przeszkadzać ta kropka, co tam była. Na tym trybie chyba nas tylko gram. O, złoto. Złoto. Złoto.
Co to ma być za to?
Złoto.
Aha.
The most of złoto. Tytuł odcinka: znaleźliśmy złoto.
To ja idę na wyspę piaskową.
Ej, no Karna, w następnym odcinku miała być ta wyspa. Wracaj się na tą wyspę, albo cię skikuję.
Ja już zrobiłam przejście jakby co.
No to, no, wracaj się.
Wracam się.
I zamknij i wykop przejście, czy co to było. Na wyspę piaskową idziemy na następny odcinek. Czekaj, w ogóle zobaczę, gdzie to jest.
Moja wyspa piaskowa.
O nie, Karna, na tą wyspę mieliśmy iść na końcu, ale dobra. To nieważne.
O, tam jest pająk. Ja chyba się zabija.
Czekaj. Karna, czy... Nieważne. No, na tą wyspę mieliśmy iść na odcinek, bo myślałem, że to jest jakiś statek, ale jak to jest wyspa piaskowa, to pójdziemy tam na następny.
No taka pustynna jest.
No to jest. No nic. No ale jak chcesz, to zakończyło.
I niespecjalnie wygląda jak statek.
Aha, zapomniałem, tak to się robi. Kackerek. No. Nie zrzucisz mnie. H, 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 h. Nie zrzucisz mnie.
Pik. Chyba spadłam. Jak stąd wyjść?
No, to jest... No spali po prostu. Co było?
Co? Czekamy.
Skrzynię.
O, złoto?
No, ty znalazłeś skrzynię?
Nie. A co on tu robi? Wy postawiliście tą skrzynię?
O, w sumie dobrze, że mnie zrzucił. No i tak w sumie nie miałem jakiego.
No i tak sobie nic nie ma w skrzyni.
O, lagi.
Złoto.
Złoto?
Złoto. Chyba spadłam.
Aha.
Ale nie w tą dziurę.
Tralalalala.
Psik, co to było?
Chyba ładowarka. Kana, musisz się odsunąć.
Upsik.
Ja pierdzielę. No dobrze, że mi przynajmniej nie zepsułaś ekranu.